Jak ci dziękować, żeś mi dał tak wiele, iż jestem w życiu jak ów gość przygodny, co zaproszony został na wesele, niespodziewanie i nie odszedł głodny. Duszą spokojną wstecz się nie oglądam za przeszłym życiem, które już nie wróci, i w swej radości niczego nie żądam, tylko dziwuję się, że radość smuci.
Też zapłać za pamięć takiej stoletniej babci, żeby Pan Bóg błogosławił, a po sto pięć, sto dziesięć lat żyliście. Wszyscy bez żadnych środków.
Niech ksiądz Józef kropi.
Bez żadnych środków.
I Matkę Bożą wręczamy. Tak jak była opiekunką, tak niech zostanie do końca.
Tak? Jaka jestem serdeczna, modlę się i żeby za księży wszystkich się modlę, bo ja proszę za was wszystkich.
I niech wprowadza. Dobrze. Wszystkiego dobrego.
Bóg zapłać.
No.
Przyznać się i następny jubileuszu taki pamięć.
No, a księdza proboszcza tak samo.
Wszystkiego dobrego.
Najdostojniejsza jubilatko, jest mi niezmiernie miło dzisiaj spotkać się z Panią z okazji tak pięknej rocznicy urodzin setnej. Jako burmistrz miasta i gminy Siewierz bardzo się cieszę, że mamy takich mieszkańców, którzy dożywają tak pięknego wieku. W tej mojej osiemnastoletniej pracy jako burmistrz miasta i gminy Siewierz wielu miałem jubilatów obchodzących stulecie urodzin, ale w takiej kondycji jak jest pani Stanisława, to takich jubilatów było bardzo mało. Muszę powiedzieć, że pani Stanisława przyjechała kilka tygodni temu do urzędu i koniecznie się chciała spotkać z burmistrzem. Koniecznie osobiście chciała zaprosić burmistrza na właśnie dzisiejszą uroczystość. Spotkałem się, długo żeśmy rozmawiali, bo szanowni Państwo, mamy wspólne korzenie rodzinne.
Bo moja rodzina też się wywodzi z Brudzowic, Dudów i wiele żeśmy wspólnego przez długi czas rozmawiali o trudnych czasach Brudzowic. Mówiliśmy o historii Brudzowic, o wykwaterowaniu mieszkańców Brudzowic, o wielu innych ważnych wydarzeniach, które dotyczyły Brudzowic, a tym samym również naszej jubilatki. Także mieliśmy mnóstwo wspomnień wspólnych i pani Stanisława wszystko z dokładnymi szczegółami wszystko pamięta. Także, panie doktorze, można jeszcze wiele od pani jubilatki Stanisławy posiąść wiedzy, żeby ją po prostu tą utrwalić, tą piękną historię. Pani Stanisławo, Pani Stanisławo, chcę bardzo serdecznie w imieniu władz samorządowych miasta i gminy Siewierz yy, złożyć najserdeczniejsze życzenia dalszych wielu lat życia w zdrowiu, w szczęściu, w otoczeniu swoich najbliższych. Wiem, że Pani bardzo lubi swoich najbliższych, wspiera ich. Myślę, że oni również Panią bardzo wspierają w tym dalszym życiu. Cieszę się niezmiernie, że jest Pani w takiej dobrej kondycji, że Pani tak jest żywotna, że Pani ma taką ogromną wiedzę dotyczącą tego, co się działo w naszej małej ojczyźnie, jakim jest miasto i gmina Siewierz. Także jestem pod ogromnym wrażeniem Pani działania, Pani postawy zawodowej w życiu osobistym. Także chcę za to wszystko, za te piękne życie w imieniu władz samorządowych miasta i gminy Siewierz bardzo serdecznie Pani podziękować i myślę, że jest Pani wzorem dla wielu naszych mieszkańców na następne pokolenia mieszkańców miasta i gminy Siewierz. Pani Stanisławo, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, wszelkiej pomyślności, następnej setki. Dużo, dużo lat życia w takiej kondycji, w takim zdrowiu, z takim w ogóle poczuciem podejścia do życia.
Dziękuję najpierw Bogu, wszystkim księżom, z całego serca błogosławił, żeby Pan Bóg błogosławił i po sto dziesięć bez żadnych troszków, żebyście wszyscy goście byli, co się przybyli na moją rocznicę. Taką środku, bo dwóch lat baby nie miałam.
Proszę bardzo, te liściki. Tutaj trochę słodyczy i piękne dla Pani kwiaty.
I kwiaty.
O mój Boże, kochany, też ojej.
A tu nasza, a tu jeszcze nasza Pani Przewodnicząca.
Stanisławo, my również dołączamy się. A, my, a tu jeszcze przewodnicząca Rady Miejskiej i wszyscy radni życzą pani.
Wszystkim, wszystkim, a ja was wszystkim z całego serca kocham i wszystkim wam dobrze życzę.
Podziwia, podziwiam panią.
Państwu dobrze bycie, żeście pamiętali o mnie, że jestem taką babcią.
Jak to, jak to nie? Pani Stanisławo, tak miło. Pięknie pani wygląda. Życzę dużo zdrówka i zapraszam panią do mnie. Umówiłyśmy się, powiedziałam pani, że do mnie przyjdzie.
Słyszę?
Tak, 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 tak.
No, żeby Bo bo ja
Pani Stasiu, my jesteśmy z Ośrodka Pomocy Społecznej z Siewierza.
Pomocy społecznej również życzymy zdrówka Pani w dalszym ciągu wspaniałego, samych radości, uśmiechu na co dzień, samych łask Bożych, no i dalej, żeby Panią otaczali sami dobrzy ludzie jak do tej pory.
Pan...
Bóg zapłać.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Też mówię, dziękuję.
I spotykamy się na Wigilii jak co roku.
Podnieszę.
Co roku. Ja po panią przyjadę osobiście.
Bardzo proszę.
Wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie.
Czcigodna jubilatko, w tej pięknej starożytnej świątyni obchodzisz piękną uroczystość, stulecie swoich urodzin. Piękne to. Stanowisz twój wiek, stanowi jedną jedenastą, jedenastą część historii naszej wsi, sześćset sześćdziesięcioletniej wsi. Dołączasz do grona osób takich, które również przekroczyły sto lat. Najstarszą osobą, którą odnotowały nasze kroniki w naszej parafii w Siewierzu, był Kazimierz Duda, który zmarł w tysiąc osiemset piętnastym roku w wieku stu dziesięciu lat. Kolejną osobą była Maria Skłodowska, sto sześć lat. Później było jeszcze parę tylko osób, które przekroczyły setkę. Ty dołączasz do tego grona.
Ale pani Stanisława
Chciałbym, żeby, żeby pan, żebyś to, ten rekord, który był w tej historii tych Brudzowic, żeby był pokonany przez Ciebie. Życzę Ci tego bardzo. Chciałbym również, abyś przyjęła najlepsze życzenia, nie tylko od nas tu zgromadzonych, od naszej, od mojej rodziny, bo mamy wspólną rodzinę. My jesteśmy spokrewnieni. Chciałbym, żebyś również przyjęła życzenia również od Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niwy w Brudzowicach, ale też na pamiątkę tej pięknej uroczystości chciałbym Ci wręczyć album o papieżu, o Narodowej Pielgrzymce papieża z, od-, z odpowiednią dedykacją. Chciałbym również, abyś przyjęła medal Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niwy w Brudzowicach oraz mój osobisty, osobisty podarunek, który jest różaniec, który przywiozłem z Ziemi Świętej, z Jerozolimy. Chciałbym, abyś również Twoja modlitwa nam wszystkich wspomagała, żebyś nam dawa-, dodawała sił, bo Ty wiary nie straciłaś. Ty pomnażasz swoją postawą, swoim zaangażowaniem, swoją obecnością w Kościele. Dajesz nam przykład, jak należy żyć i jak należy się modlić.
Chciałbym serdecznie Cię o to prosić. Bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz Ci gratuluję. Jeszcze raz wszyscy prosimy na pewno Wszechmogącego Boga, żebyś ten rekord, o którym wspomniałem, pobiła. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie.
Trzymam całe trzymam, wszystkie, całej rodziny. Emilku kochany. Musimy trzymać. Posotowe, dasiny, dudowe, popierać wszystko. Całą rodzinę musimy popierać.
To jest ten album z dedykacją. Tu jest medal i różaniec Ziemi Świętej dla Ciebie.
Bóg zapłać, Bóg zapłać wielki, Bóg zapłać Ci wielki, Emilku, o pamięć dobrą.
I jeszcze raz wszystkiego dobrego. A to jest etui na, na te podarki.
I brakuje mi Heniusia naszego, bo to dla...
Pięknie.
Kwiaty z życzeniami dla pani Stanisławy od mieszkańców Koziegłów i parafian.
Dobrze, dobrze.
Pozwólcie, że w imieniu nas, mieszkańców Koziegłów, parafii, ale i samorządu gminy miasta Koziegłowy, obecnej tutaj pani dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, te, przy, przyłączymy się do tych wyjątkowych życzeń. Dzień dzisiejszy, pani Stanisławo, jest wyjątkowym świętem, nie tylko dla pani, ale i również dla nas. Jest chwilą radości dla pani i dla bliskich. Niewielu ludziom jest dane, aby świętować tak piękne jubileusze. Z okazji tej wyjątkowej rocznicy składamy my tutaj wszyscy, my, mieszkańcy Koziegłów, parafii Marii Magdaleny, samorządu gminy i miasta Koziegłowy, te wyjątkowo z serca płynące najserdeczniejsze życzenia szczęścia i wszelkiej pomyślności, zarówno w życiu osobistym, jak i rodzinnym. Jesteśmy pewni, że tego szczęścia rodzinnego w Koziegłowach, w osobie Zosi nie zabraknie. W dniu tak zaszczytnego jubileuszu proszę, aby Pani przyjęła od nas te wyjątkowe życzenia wielu kolejnych, wspaniałych, już tutaj dzisiaj wypowiedzianych lat życia w dobrym zdrowiu, szczęściu i radości w rodzinie. Życzymy, by kolejne lata mijały Pani wśród najbliższych, w atmosferze miłości i wsparcia. I niech to, co dzisiejsza wyjątkowa liturgia, wyjątkowe nabożeństwo przyniesie Pani, aby los, ale i również Pan Bóg dał Pani wiele radości, szczęścia i zdrowia w kolejnych latach życia. Tego wszyscy, drodzy Państwo, składamy i kłaniamy się bardzo nisko.
No, już wam wszystkim, dziękuję panie burmistrzu, dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie.
Bardzo nisko.
Dziękujemy.
Ty nam błogosław.
Jesień ma złotą, pogodą się głosi, o pełnym ciszy, łagodnym wieczorze i rozczulone serce moje wznosi okrzyk zachwytu, Bóg ci zapłać Boże. Na zachód dzień się chyli, słońce nisko już. O Tobie, Jezu, myślę, na Twe dziecko spójrz. I wiem, przyjdzie dzień szczęśliwy, Ty przygarniesz mnie. I wiem, przyjdzie dzień szczęśliwy, Ty przygarniesz mnie. Cierpienia i radości to jest ludzi pieśń. Ja wszędzie Twej miłości pragnę słyszeć wieść. I wiem, przyjdzie dzień szczęśliwy, Ty przygarniesz mnie. I wiem, przyjdzie dzień szczęśliwy, Ty przygarniesz mnie. Przenika wiara ciemność, niby światło gwiazd. O Jezu, Ty bądź ze mną, niech nic nie dzieli nas. I wiem, przyjdzie dzień szczęśliwy, Ty przygarniesz I wiem, przyjdzie dzień szczęśliwy, Ty przygarniesz mnie. Gdy duszę twą ogarnie noc, samotność dręczy cię. Chwyć Boga dłoń, przyjaźni dłoń, wtedy już nie zagubisz się. Ale, aleluja, aleluja, wtedy już nie zagubisz się. Schlebia ci świat, zaślepia blask, nie pozwól zwodzić się. Chwyć Boga dłoń, przyjaźni dłoń, wtedy już nie zagubisz się. Ale, aleluja, aleluja, wtedy już nie zagubisz się. Pomyśl, że Bóg tysiącem dróg przez świat prowadzi cię. Chwyć Jego dłoń, przyjaźni dłoń, wtedy już nie zagubisz się. Ale, aleluja, aleluja, wtedy już nie zagubisz się.
Gdy idziemy poprzez świat, chwalmy Boga. W każdym miejscu, w każdy czas chwalmy Boga. Nie ma w życiu zbędnych dni, każda chwila ważna jest. W każdej zobacz Bożą myśl. Bo Bóg naszym Ojcem, bo Bóg kocha nas. On szlak nam wyznacza i sam prowadzi nas. Bo Bóg naszym Ojcem, bo Bóg kocha nas. On szlak nam wyznacza i sam prowadzi nas. Gdy nam szumi górski las, chwalmy Boga. Gdy widzimy dobry film, chwalmy Boga. Gdy przychodzą miłe dni, to radosne dobro chwal, które Bóg przeznaczył ci. Bo Bóg naszym Ojcem, bo Bóg kocha nas, On szlak nam wyznacza i sam prowadzi nas. Bo Bóg naszym Ojcem, bo Bóg kocha nas, On szlak nam wyznacza i sam prowadzi nas. Gdy cierpienia przyjdzie czas, chwalmy Boga. Kiedy wszystko złości nas, chwalmy Boga.
Ogromnie radzi, że pani tutaj akurat ma taką wspaniałą rodzinę, że pani ma możliwość gdzie przebywać.
Gdy przychodzą smutne dni, przyjmij trudne dobro też, które Bóg przeznaczył ci.
My się bardzo cieszymy. I, i, a koniecznie, a my, a my, a my tym bardziej.
Bo Bóg naszym Ojcem, bo Bóg kocha nas, On szlak nam wyznacza i sam prowadzi nas.
Pani Stasiu, naprawdę. Dokładnie tak jest.
Bo Bóg naszym Ojcem, bo Bóg kocha nas, On szlak nam wyznacza i sam prowadzi nas.
A bez, bezsprzecznie, bezsprzecznie. My, my będziemy panią słuchać. I, i, i pani Stasiu, my się też wpraszamy jako Koziegłowianie za rok. Wpraszamy się, obowiązkowo.
Dobrze, nie ma sprawy. Ja zwykle co roku, co roku jest tak. Ja,
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.